Weź się w garść, Regino. Głos mojej siostry przeciął brzęk kieliszków na jej przyjęciu z okazji awansu. Sala zamarła. Śmiech ciągnął się za jej słowami jak dym. Przestań się czepiać sukcesu innych ludzi, dodała, uśmiechając się do kamer, udając, że to żart. Moi rodzice zaśmiali się słabo. Nikt mnie nie bronił. Siedziałam tam ze spokojnym pulsem, każda obelga wbijała się w pamięć. Nie kłóciłam się, nie płakałam, tylko się uśmiechałam, bo nie miała pojęcia, że firma, do której dołączyła z taką dumą, należała do mnie. Następnego ranka wysłano jej powitalnego maila. Moje nazwisko widniało pod nim. I wtedy wszystko zaczęło się rozpadać. Ludzie zawsze mówili, że z siostrą jesteśmy jak ogień i woda. Marlena rozświetlała każde pomieszczenie swoją obecnością. Sama radość, perfumy i perfekcyjne wyczucie czasu. Ja byłam tą cichą, tą, o której zapominali wspomnieć, gdy opowiadali o naszej utalentowanej córce. Ona była historią wartą opowiadania. Ja byłam tłem. Nasza rodzina żyła z pozorów. Moi rodzice wierzyli, że sukces to coś, czym można się chwalić w mediach społecznościowych. Awanse, nagrody, rocznice. Marlena dawała im tego pod dostatkiem. Gdy jej zdjęcie trafiło do lokalnej gazety w zeszłym roku jako wschodzącej gwiazdy marketingu, oprawili je w salonie. Moje zdjęcie z obrony magisterki gdzieś nadal leży w szufladzie. Dorastając, wcześnie nauczyłam się, że uwaga ma swoją cenę. W moje 12. urodziny zdmuchiwałam świeczki sama w kuchni, podczas gdy wszyscy bili brawo za taneczne trofeum Marleny. To nasza fajerwerka, powiedział dumnie tata. Potem zaśmiał się, patrząc na mnie. A Regina to nasza mała latarka. Spokojna i cicha. Mieli dobre intencje, ale nawet życzliwość potrafi zranić, gdy słyszy się ją latami. Więc stałam się dokładnie tym, co mówili. Cicha, stabilna, niewidoczna. Uczyłam się, programowałam, pracowałam, budowałam rzeczy, których nikt nie widział, ale wszyscy używali. Kiedy z Markiem założyliśmy naszą małą firmę analityczną w wilgotnym garażu po studiach, moi rodzice nawet o to nie zapytali. To miłe, kochanie, powiedziała mama, już zmieniając temat na nadchodzący pokaz mody Marleny. 5 lat później ta mała firma wyrosła na jedną z najszybciej rozwijających się spółek technologicznych w województwie. Ale tylko nazwisko Marka pojawiało się w prasie. Z założenia. Wolałam prywatność od rozgłosu.
Zajmowałam się systemami backend, infrastrukturą, finansami. Moje nazwisko żyło cicho w dokumentach, nie w nagłówkach. To była wolność. Miesiąc przed przyjęciem Marleny dowiedziałam się, że została zwolniona. Zbagatelizowała to jak plamę, którą można ukryć pod nową warstwą farby. W porządku, powiedziała przy niedzielnym brunchu. Aplikuję gdzieś lepiej, do firmy analitycznej w centrum. Właśnie otworzyli stanowiska dla analityków budżetowych. Marek przesłał mi jej CV następnego dnia z uśmieszkiem. Rozpoznajesz to nazwisko? Rozpoznałam. I nie wahałam się. Zatrudnij ją, powiedziałam. Zmarszczył brwi. Jesteś pewna? Całkowicie. Bo czasem nie potrzebujesz zemsty. Potrzebujesz tylko odpowiedniej sceny, odpowiedniej ciszy i prawdy, która zrobi resztę. Marlena rozpoczęła swój pierwszy dzień z tą samą energią, którą zawsze miała. Obcasy stukające jak oklaski, głos wystarczająco donośny, by wypełnić każdy zakątek biura. Dla wszystkich była nową pracownicą z pewnością siebie. Dla mnie była burzą, którą zaprosiłam. Marek wysłał mi wiadomość tego ranka. Jest tutaj. Naprawdę chcesz to zrobić? Po prostu pozwól jej pracować, odpowiedziałam. Przez pierwszy tydzień trzymałam dystans, pracując zdalnie jak zawsze. Przeglądałam jej raporty wdrożeniowe, notatki projektowe, nawet wczesne projekty budżetu, które składała. Była kompetentna, szybka, przekonująca. Czarowała na spotkaniach, rzucając modne słówka, których ledwo rozumiała. Ale ludzie kochali jej energię. Zawsze kochali. Kiedy przychodziłam do biura po godzinach, przestrzeń wciąż delikatnie pachniała jej perfumami. Kubek z M nabazgranym złotym markerem stał przy drukarce. Przyłapałam się na uśmiechu. To nie było o karze. To było o perspektywie. Chciałam, żeby zobaczyła, jak wygląda prawdziwa praca, gdy oklaski nie są częścią opisu stanowiska. Tydzień później zobaczyłam pierwsze oznaki jej zachowania. Plotkowała w pokoju socjalnym, mówiąc komuś: nasze kierownictwo jest trochę dziwne. Jest taka starsza doradczyni, która podobno podpisuje każdy większy projekt. Nikt jej nigdy nie widział. Pewnie fikcyjne nazwisko. To fikcyjne nazwisko było moje. Marek zadzwonił tego wieczoru. Jest ciekawa podpisów Regino. Myśli, że zaczyna łączyć kropki. Niech się zastanawia, powiedziałam. Ciekawość to pierwszy krok do pokory.
Na następnym rodzinnym brunchu Marlena nie mogła się powstrzymać od chwalenia. W końcu jestem gdzieś poważnie, powiedziała, zerkając na mnie. W miejscu, gdzie ludzie naprawdę coś robią. Rodzice promieniowali. Ja tylko kiwnęłam głową, mieszając wodę. Każde zdanie z jej ust było przypomnieniem lat, które spędziła, myląc głośność z wartością. Ale wtedy dodała: struktura jest dziwna. Jest jakaś kobieta, R. Zielińska, na wszystkich dokumentach finansowych. Nigdy jej nie widziałam. Może to prawny zamiennik. Mój widelec zamarł w połowie drogi. Marek, siedzący naprzeciwko, prawie zakrztusił się piciem. Złapałam jego wzrok i lekko pokręciłam głową. Marlena mówiła dalej, nieświadoma. W każdym razie, jeśli jest prawdziwa, musi być stara. Nikt tak wysoko postawiony nie ukrywa się wiecznie. To był moment, gdy cisza we mnie się zmieniła. Nie byłam zła. Miałam dość. Później tego wieczoru, gdy biuro opustoszało, a światła Warszawy migotały za moim oknem, otworzyłam system wewnętrzny i sama zatwierdziłam jej pierwszą ocenę wyników. Zatrzymać ją, wpisałam. Bo prawdziwe objawienie nie polegało na zwolnieniu jej. Polegało na pozwoleniu jej wejść prosto w prawdę, której przez całe życie zaprzeczała. W drugim miesiącu Marlena wplotła się zgrabnie w firmę. Poranne latte, zespołowe selfie, przemowy o kulturze ciężkiej pracy. Myślała, że znalazła swoje miejsce i może na moment znalazła. Ale arogancja ma sposób kopania własnej pułapki. Późnym wtorkowym wieczorem otrzymałam powiadomienie. Wewnętrzne zapytanie z księgowości. Ktoś poprosił o dostęp do dzienników zatwierdzania kierownictwa. Nie musiałam zgadywać kto. Nazwa użytkownika należała do niej. Marek zadzwonił sekundy później. Węszy. Chcesz, żebym to zablokował? Nie, powiedziałam, patrząc na świecący ekran. Pozwól jej szukać. Tej nocy, gdy budynek spał, Marlena przeczesywała każdy plik, który mogła otworzyć. Budżety projektów, listy płac, zatwierdzenia płatności. Musiała widzieć moje inicjały. RZ, raz za razem. Może czuła déjà vu, jak widząc podpis ducha na swojej wypłacie. Kiedy przyszłam następnego wieczoru, wyczułam zmianę w powietrzu. Jej śmiech był wymuszony, krótszy. Zaczęła zadawać ciche pytania na spotkaniach. Kto podpisuje nasze budżety? Czy ktoś naprawdę zna starszą doradczynię? Krążyła wokół prawdy i to była tylko kwestia czasu, zanim się z nią zderzy. W weekend Marek i ja przygotowywaliśmy się do gali z okazji 5. rocznicy firmy, wieczoru mającego świętować wzrost, partnerstwo i innowacje. Dla mnie to było coś innego.
Moment, gdy cisza wreszcie przemówi. Pracowałam późno w pustej sali konferencyjnej, finalizując raporty, gdy winda zabrzęczała. Obcasy zastukały o kafelki. Ostre, miarowe. Nawet nie musiałam podnosić wzroku. Regina. Jej głos drżał między niedowierzaniem a rozpoznaniem. Odwróciłam się powoli. Stała w drzwiach, ściskając teczkę przy piersi. Masz dostęp do zastrzeżonych dysków, powiedziała. Podpisujesz wszystko. Budżety, zatrudnienia. Jej oddech się załamał. To ty. Spojrzałam jej w oczy. Mówiłaś, żebym wzięła się w garść. Pamiętasz? Zamknęłam laptop delikatnie. Okazuje się, że ją zbudowałam. Twarz Marleny zbladła. Jesteś starszą doradczynią. Współzałożycielką, powiedziałam prosto. Zaśmiała się raz, krótko, krucho. <laughs> To nie może być prawda. Sprawdź dokumenty założycielskie, jeśli potrzebujesz dowodu. Są pod moim nazwiskiem. Cisza pochłonęła pokój. Spojrzała na swoją teczkę, potem na mnie. Uświadomienie sobie opadało jak ciężar, którego nie mogła unieść. Nie sprowadziłam cię tutaj, żeby cię zawstydzić, Marleno, powiedziałam cicho. Jesteś dobra w swojej pracy. Dlatego cię zatrudniłam. Ale chciałam, żebyś zobaczyła, jak naprawdę wygląda szacunek, gdy nie jest ci podawany na tacy. Jej warga drżała, ale nic nie powiedziała. Po raz pierwszy nie miała riposty. Kiedy wyszła, drzwi nie trzasnęły. Po prostu zamknęły się cicho, jak coś kończącego się bez walki. Noc gali rocznicy nadeszła ubrana w złote nerwy. Sala balowa lśniła pod żyrandolami, każda powierzchnia wypolerowana, by odbijać sukces. Kelnerzy sunęli przez tłum z tacami szampana, a śmiech unosił się jak statyka w powietrzu. Dla większości ludzi było to święto innowacji i wzrostu. Dla mnie była to noc, gdy cisza wreszcie przemówi. Marek znalazł mnie za kulisami, poprawiającą sukienkę, jego krawat lekko przekrzywiony. Jesteś pewna? Zapytał cicho. Mogłabyś nosić maskę na zawsze i wciąż wygrać. Uśmiechnęłam się słabo. Wygrywanie nie jest celem. Widzenie jasno jest. Kiwnął lekko głową, podał mi złożoną kartkę z notatkami do przemówienia i szepnął: jest tam. Wiedziałam. Nawet przez kurtyny mogłam ją wyczuć. Marlena była niemożliwa do przeoczenia. Jej śmiech, jej perfumy, jej sposób wypełniania przestrzeni, aż nikt inny nie miał miejsca do oddychania.
Mogłam ją sobie wyobrazić w srebrnej sukni, z kieliszkiem szampana w ręku, rozkoszującą się uwagą, która zawsze przychodziła jej tak łatwo. Urodziła się do takich sal. Ja je zbudowałam. Światła przygasły. Głos gospodarza rozniósł się przez głośniki. Dziś wieczorem oddajemy cześć 5 latom niezwykłych osiągnięć. Prosimy o powitanie dwóch osób, które umożliwiły powstanie tej firmy. Marka Halskiego i Reginę Zielińską. Oklaski zagrzmiały przez salę balową. Reflektor uderzył mnie prosto w twarz, gorący i oślepiający. Weszłam na scenę obok Marka, słysząc oklaski jakby pod wodą. Każdy okrzyk był jak bicie serca, każdy błysk aparatu jak błyskawica. I wtedy ją zobaczyłam. Marlenę zamrożoną z tyłu, jej uśmiech zapadający się w niedowierzanie. Marek przemówił pierwszy, jego wyćwiczona swoboda niosła się przez salę. 5 lat temu mieliśmy tylko 2 laptopy, ekspres do kawy, który ledwo działał i marzenie, które jakoś przetrwało brak snu. Dziś świętujemy ludzi, którzy zamienili to marzenie w rzeczywistość. Tłum zaśmiał się ciepło. Wskazał na mnie. Po raz pierwszy kobieta, która zbudowała wszystko za kulisami, wychodzi na światło. Wzięłam mikrofon. Moje ręce nie drżały. Zawsze wolałam ciszę, zaczęłam, mój głos stabilny. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia, ale dlatego, że chciałam, aby moja praca mówiła pierwsza. Cisza zapadła na tłum. Kiedy zakładaliśmy tę firmę, ludzie mówili nam, żebyśmy celowali niżej. Mówili, że to, czego chcemy, jest zbyt ambitne, zbyt ryzykowne. Ale nauczyłam się czegoś. Czasem najcichsze głosy budują najgłośniejsze dziedzictwa. Grzeczne oklaski przeszły przez salę. Znowu spojrzałam na Marlenę. Jej twarz była blada, kieliszek wciąż w połowie uniesiony. Przez lata kontynuowałam. Myślałam, że sukces oznacza bycie widzianym, że jeśli nikt cię nie rozpoznaje, to się nie liczy. Ale zrozumiałam, że widoczność nie jest dowodem. Wpływ jest. Marek uśmiechnął się obok mnie. Dumny, ale wiedząc, że ten moment nie dotyczył biznesu. Dotyczył rodziny, historii, prawdy. Spojrzałam w stronę tłumu, w jej stronę. Więc dziś jestem wdzięczna za wspierających, wątpiących i ludzi, którzy nauczyli mnie, że cisza nie oznacza słabości. Oznacza kontrolę. Oklaski wybuchły, głośniejsze tym razem. Błyskały aparaty. Pozwoliłam, by dźwięk mnie obmył, nie jako potwierdzenie, ale jako zamknięcie.
Kiedy zeszłam ze sceny, moje nogi były lekkie, uwolnione. Skierowałam się na balkon po powietrze, przechodząc przez grupy ludzi gratulujących mi. Ich słowa zlewały się. Inspirująca, potężna, nieoczekiwana. Uśmiechałam się grzecznie, ale mój umysł był już gdzie indziej. Na zewnątrz powietrze było rześkie. Wisła odbijała panoramę miasta w połamanych złotych liniach. Oparłam ręce o balustradę, czując, jak puls w nadgarstkach w końcu zwalnia. Regina. Jej głos dobiegł zza mnie, mały, ale ostry jak pękające szkło. Odwróciłam się. Marlena stała tam, oprawiona światłami sali balowej, oczy zaczerwienione, usta drżące. Straciła swoją naturalną pewność siebie. Więc to prawda, powiedziała prawie szeptem. Jesteś współzałożycielką. Kiwnęłam głową. Wydała z siebie pusty śmiech. Pozwoliłaś mi pracować pod sobą. Patrzyłaś, jak paradowałam, jakbym wszystko wiedziała i... Jej głos się załamał. Nawet się nie broniłaś. Nie było czego bronić, powiedziałam. Nie atakowałaś mnie. Atakowałaś to, czym myślałaś, że jestem. Jej ręce zacisnęły się na torebce. A czym to było? Kimś poniżej ciebie. Odwróciła wzrok. Dźwięk Wisły cichy za nami. Mogłaś mi powiedzieć, szepnęła. A ty byś posłuchała? Zapytałam. Jej milczenie było odpowiedzią. Nie chciałam zemsty, Marleno, kontynuowałam spokojnym tonem. Chciałam tylko, żeby prawda cię znalazła. Czasem jedyny sposób, by nauczyć kogoś szacunku, to pozwolić mu się o niego potknąć. W jej oczach pojawiły się łzy. Musisz mnie nienawidzić. Pokręciłam głową. Nie. Po prostu przestałam potrzebować, żebyś mnie rozumiała. Zrobiła krok bliżej. Jak możesz być taka spokojna? Gdyby ktoś zrobił mi to, co ja tobie, chciałabym go zniszczyć. Spojrzałam jej w oczy. To różnica między nami. Patrzyła na mnie długo. Jej wyraz twarzy mieszał się między poczuciem winy a podziwem. Jesteś lepsza ode mnie. Nie, powiedziałam. Po prostu nauczyłam się, kiedy przestać to udowadniać. Drzwi sali balowej otworzyły się za nami, wylewając śmiech i światło na podłogę. Tłum wewnątrz skandował imię Marka o bis przemówienia. Spojrzał w naszą stronę, ale nie przerwał. Głos Marleny złagodniał. Nie zasługuję na twoją życzliwość. Nie chciał... To nie życzliwość, powiedziałam. To jasność. Przez chwilę żadna z nas się nie odzywała. Powietrze między nami nie było już wypełnione rywalizacją. To było coś cichszego, rzadszego. Pierwsza przerwała ciszę.
Nie zobaczysz mnie na brunchu przez jakiś czas, powiedziała, na wpół uśmiechając się przez łzy. Ale przyjdę, gdy będę mogła spojrzeć ci w oczy. Będę tutaj, powiedziałam. Kiedy odeszła, stukot jej obcasów ucichł jak wyznanie. Zostałam na balkonie jeszcze chwilę dłużej. Noc delikatnie przyciskała się do mojej skóry. Warszawa świeciła poniżej, jasna i obojętna. Myślałam o latach spędzonych na budowaniu świata, w którym nie musiałam być widziana, i o tym, jak dziś wyjście na światło nie było o chwale. Było o równowadze. Później, gdy wróciłam do sali balowej, Marek znalazł mnie przy bufecie. Więc, powiedział, podając mi szklankę wody. Jak to jest być sławną? Zaśmiałam się cicho. Wyczerpujące. Przechylił głowę w stronę drzwi, którymi wyszła Marlena. Dojdzie do siebie. Wiem, powiedziałam. Zawsze dochodzi. Po prostu zajmuje jej więcej czasu, żeby zobaczyć, co jest prawdziwe. Podniósł kieliszek. Za ciche zwycięstwa. Stuknęłam swoim o jego. Jedyne, które trwają. Gdy dotarłam do domu, adrenalina opadła, zastąpiona spokojem, który był prawie święty. Zdjęłam szpilki, położyłam plakietkę nagrody na blacie i otworzyłam laptop. Nowy e-mail czekał w skrzynce. Od Marleny. Bez tematu, bez przeprosin, tylko jedno zdanie. Dziękuję, że pokazałaś mi, jak naprawdę wygląda sukces. Patrzyłam na niego przez chwilę. Powolny uśmiech rozprzestrzeniał się na mojej twarzy. Potem odpisałam. Nie chodzi o bycie widzianą, Marleno. Chodzi o zrobienie czegoś wartego zobaczenia. Gdy kliknęłam wyślij, Warszawa na zewnątrz szumiała cicho. Rytm, który znałam na pamięć. Po raz pierwszy od lat cisza nie była jak zbroja. Była jak spokój. 2 tygodnie po gali wszystko w biurze wydawało się subtelnie nowe, lżejsze jakoś, jakby samo powietrze wydychało. Ludzie rozmawiali o wydarzeniu przez dni, odtwarzając moment, gdy weszłam na scenę. Ale to, co zaskoczyło mnie najbardziej, to Marlena. Wciąż ubierała się nienagannie, wciąż przychodziła wcześnie, ale różnica była w jej tonie. Nie prowadziła już brawurą. Słuchała. Zaczęła zadawać pytania zamiast wydawać rozkazy. Pewnego popołudnia przechodziłam obok sali konferencyjnej i słyszałam, jak mentoruje dwóch stażystów, wyjaśniając systemy budżetowe ze spokojną cierpliwością. To było dziwne i piękne do oglądania. Później tego wieczoru znalazłam ją samą w pokoju socjalnym sortującą notatki. Spojrzała w górę, niepewna. Wciąż się uczę, powiedziała cicho. Kiwnęłam głową. Ja też. Uśmiechnęła się. Mały, szczery łuk jej ust. Nie myślałam, że kiedykolwiek będziemy tak rozmawiać. Ja też nie, powiedziałam.
Ale niektóre historie kończą się lepiej, gdy nikt nie próbuje wygrać. Stałyśmy tam przez chwilę, szum automatu z napojami jedynym dźwiękiem między nami. Po raz pierwszy od lat to nie była cisza. To był spokój zdobyty ciężką drogą. Miesiąc później zatwierdziłam ostatnią listę płac kwartału. Wśród podpisów i liczb jedno nazwisko wyróżniało się: Marlena Zielińska, kierownik projektu inicjatywy mentorskiej, którą zbudowała od podstaw. Zatrzymałam się, uśmiechając. Nie było we mnie dumy, zemsty, tylko cicha satysfakcja. Oparłam się, obserwując zachód słońca rozlewający się po moim biurku. Czasem sprawiedliwość nie potrzebuje oklasków. Czasem po prostu pojawia się w szczegółach. Jak nazwisko siostry na projekcie, na który w końcu zasłużyła. Jeśli kiedykolwiek was nie doceniano, pamiętajcie. Cisza to nie kapitulacja, to strategia.